Cześć, jesteś na COOL T V i dzisiaj proponuję Ci nową porcję ciekawych zagadek i łamigłówek. Jeśli uda Ci się rozwiązać je wszystkie naraz poprawnie i bez użycia pauzy, jesteś geniuszem. Nie zapomnij napisać w komentarzu, ile zadań udało Ci się rozwiązać bezbłędnie. I zaczynajmy. Numer jeden. Idzie w górę, idzie w dół, ale się nie porusza. Co to takiego? Schody. Dajcie łapki w górę, jeśli spodobała Wam się ta zagadka i przechodźmy do kolejnych zadań. Numer dwa. Tomek znajduje się w odległości trzystu metrów od jego domu. Za każdym razem, gdy porusza się z miejsca, może przejść tylko połowę pozostałej odległości. A teraz pytanie. Ile razy Tomek będzie musiał się ruszyć, aby dostać się do drzwi swojego domu? Swoje rozwiązanie od razu piszcie w komentarzu. Jeśli jesteście wystarczająco inteligentni, na pewno zauważyliście haczyk w tej zagadce. W rzeczy samej Tomek nigdy nie będzie w stanie dotrzeć do swojego domu, ponieważ zawsze pozostanie w połowie drogi, bez względu na to, jak mała będzie. Numer trzy. Teraz poproszę o maksymalne skupienie się. Podam kilka faktów, a Wy po krótkim się zastanowieniu musicie odpowiedzieć, są one prawdą czy fałszem. Na całym świecie po polsku mówi około pięćdziesięciu milionów ludzi. To jest prawdą. Oczywiście większość mówiących po polsku ludzi mieszka w Polsce, ale duże polskojęzyczne społeczności znajdziemy również między innymi w U S A, Kanadzie i Wielkiej Brytanii. Ludzkie serce przepompuje około dziesięć milionów litrów krwi w ciągu przeciętnego życia ludzkiego. Nieprawda, o wiele więcej, około stu osiemdziesięciu dwóch milionów litrów. Tylko trzydzieści dwa procent Sahary pokryte jest piaskiem.
Znacznie mniej, dopiero piętnaście procent, ale to tylko w dniu dzisiejszym, ponieważ Sahara stale rośnie. Każdego roku pustynia rozszerza się na południe o sześć do dziesięciu kilometrów. Numer cztery. Załoga piratów rozbiła się na morzu. Znaleźli się na bezludnej wyspie całkiem sami. Pewnego dnia jeden z piratów zauważył dziwną skrzynię ukrytą w głębi wyspy. Wewnątrz skrzyni leżała szklana butelka i notatka. W notatce było napisane, że wewnątrz butelki znajduje się mapa skarbów. Człowiek, któremu uda się wydostać mapę, znajdzie skarb ukryty na wyspie. Jednak butelki nie można rozbijać i nie można wyjąć korka z butelki. Jak piraci mogą dostać kartę z butelki? Aby wyjąć kartę z butelki, piraci powinni wcisnąć korek do środka. Nie zapomnijcie nacisnąć łapkę w górę, jeśli odpowiedzieliście poprawnie. Numer pięć. Późno w nocy Albert jechał samochodem z jednego miasta do drugiego. Podczas jazdy rozładowała mu się komórka i w rezultacie się zgubił. Przez jakiś czas chłopak natknął się na mały przydrożny hotel i zdecydował tam przenocować. Wchodząc do środka, gość spotkał mężczyznę, który przedstawił się jako administrator. Albert od razu zauważył, że wszystko w hotelu wygląda dość podejrzanie, ale najbardziej się przestraszył, kiedy uważnie przyjrzał się administratorowi. Jak myślicie, co tak zaniepokoiło Alberta? Jeśli dotychczas nie potrafiliście dać odpowiedź na tę zagadkę, proszę uważnie przyjrzeć się ścianie obok Alberta i administratora. Wyraźnie widać na niej cień Alberta, ale administrator go nie ma. Jak wiadomo, nie mają odbicia i cienia wampiry. Albert przestraszył się nie bez powodu. Numer sześć. A teraz zadanie na uwagę. Widzicie na dole pięć przedmiotów. Znajdźcie każdy z nich na tym obrazku. Na wykonanie zadania będziecie mieli trzydzieści sekund. Korzystać z pauzy w tym zadaniu nie można.
Numer siedem. Donald wpadł w tarapaty z miejscową mafią. Teraz bandyci chcą go zabić. Za każdym razem, gdy przychodzi do nowego miejsca, Donald jest zdenerwowany i stara się dokładnie rozejrzeć, aby zrozumieć, czy nie ma wśród ludzi wokół niego mafii, którzy chcą go zabić. Pewnego dnia Donald jechał prawie pustym wagonem metra. Na jednej ze stacji do wagonu weszło kilka osób. Widząc jednego z nich, facet bardzo się przestraszył i natychmiast wybiegł z wagonu. Który z pasażerów wzbudził podejrzenie Donalda i dlaczego? Jeśli uważnie się przyjrzeć mężczyźnie, który czyta książkę, można zauważyć, że książka jest odwrócona do góry nogami. To oznacza, że najprawdopodobniej mężczyzna jest przestępcą, który śledzi Donalda. Numer osiem. Zagadka detektywistyczna. Mała Hania bawiła się w ogrodzie około domu. Nagle sąsiedzki pies przeskoczył ogrodzenie i ugryzł dziewczynkę. Hania była tak przestraszona nagłym napadem, że nie dostrzegła, z której strony pojawił się ten potwór. Mama Hani postanowiła pójść do każdego sąsiada i pociągnąć go do odpowiedzialności. Pierwsza sąsiadka, pani Kuczyńska, powiedziała, że jej pies Fluffy jest zbyt mały, żeby przeskoczyć ogrodzenie, więc to na pewno nie on przestraszył i ugryzł Hanię. Sąsiad, pan Mądrzewicz, powiedział, że w ogóle nie ma psa i nie rozumie, dlaczego mama Hani przyszła do niego w tej sprawie. Pomóż mamie Hani zrozumieć, który sąsiad kłamie i czyj pies ugryzł jej małą córeczkę. Pierwsza sąsiadka powiedziała, że jej piesek Fluffy jest zbyt mały i nie mógł przeskoczyć ogrodzenie, a więc to nie on przestraszył i ugryzł małą Hanię. Natomiast na trawniku pani Kuczyńskiej widać ogromną kość, a dom jest podrapany na wystarczająco wysokim poziomie. Znaczy pani Kuczyńska powinna mieć psa znacznie większego od Fluffy. Tak więc ta sąsiadka skłamała. Numer dziewięć. Wczesnym rankiem detektyw otrzymał wiadomość, że w miejskim hotelu ukrywa się niebezpieczna przestępczyni, która uciekła miesiąc temu z więzienia. Detektyw bardzo szybko przybył na miejsce i już był gotów aresztować kryminalistkę, ale spotkał się z małym problemem.
Gdy wszedł do wskazanego pokoju, zobaczył tam nie jedną, a całe trzy kobiety. Sprawdź swoje zdolności detektywistyczne. Która pani jest poszukiwaną zbiegłą przestępczynią, którą musi aresztować detektyw? Rozwiązanie tej zagadki będzie podane w następnym odcinku, tak więc nie zapomnijcie o naciśnięciu na dzwoneczek powiadomienia, aby go nie przegapić. Subskrybujcie mój kanał, dajcie łapki w górę i dzielcie się tym wideo z przyjaciółmi. Teraz czas na rozwiązanie pracy domowej z poprzedniego odcinka. Nauczycielka z matematyki w drugiej klasie w środę na pierwszej lekcji postanowiła przeprowadzić zwykłą klasówkę dotyczącą tematów z poprzednich lekcji. Wszyscy uczniowie w ciągu piętnastu minut rozwiązali prawie wszystkie zadania. Jakie było zdziwienie nauczycielki, gdy rozwiązując dość proste zadanie, uczniowie drugiej klasy, w tym też ci najlepsi, popełnili błędy. Oto jak wygląda zadanie, z którym większość drugoklasistów nie poradziła sobie. Część klasy odpowiedziała, że rozwiązaniem będzie sześć, a druga część zdecydowała, że poprawną odpowiedzią w tym zadaniu będzie dziewięć. Przyjrzyj się uważnie przykładowi zapisanemu na tablicy i powiedz, która odpowiedź jest poprawna. Oczywiście poprawnym rozwiązaniem tego zadania będzie sześć, bowiem trzy plus trzy to sześć. Niektórzy uczniowie na pewno uznali pochylony na tablicy znak plusa za znak mnożenia i stąd wzięło się alternatywne, niepoprawne rozwiązanie dziewięć. Gorąco pozdrawiam wszystkich swych widzów, zwłaszcza tych, którzy piszą swoje odpowiedzi i emocje w komentarzach pod odcinkami. Jesteście bardzo mądrzy i bardzo cool. Piszcie w komentarzu odpowiedź na dzisiejszą zagadkę domową, a także która zagadka spodobała Wam się najbardziej, a która w tym odcinku była najtrudniejszą. Dziękuję wszystkim za uwagę, komentarze i polubienia i serdecznie zapraszam na następne odcinki ciekawych łamigłówek, które sprawią, że Twój mózg będzie w świetnej kondycji.